Así que tú también eres un hombre de acción, ¿no?
Jesteś człowiekiem czynu, nieprawdaż?
A ver si es verdad.
Sprawdźmy to.
Escucha, no tienes por qué hacer.
Nie musisz tego robić.
Claro que quiero, pero
Po prostu się stresuję.
Capullo, normal.
To normalne za pierwszym razem.
Esto la primera vez. Lo que no hay que dejar es que el miedo te ¿entiendes?
Nie pozwól, żeby strach wygrał.
no es mi primera vez.
To nie pierwszy raz. Jak to?
Primera vez.
Hace años intenté robar.
Próbowałem okraść bank w mojej wsi.
¿Y eso?
Tak?
Mi padre, que necesitaba dinero.
Tata potrzebował pieniędzy. I co?
Que no salió bien.
Słabo mi poszło.
Ya. Mira, Nano,
Słuchaj.
tú y ahora vamos a entrar en
Wejdziemy do tego banku, ale go nie okradniemy, tylko pozbawimy pieniędzy.
No lo vamos a expropiar. Y lo vamos a hacer en honor a tu padre.
Uczcimy pamięć twojego ojca. Idziemy. Masz.
¿Cómo se dice todo el mundo al suelo?
Jak powiedzieć na ziemię? Tout le monde al sol.
¡Tout le monde al sol! Me cago en Déu.